Dobra. Wszystko działa. Widzę, widzę, widzicie wszystko. Dobra, sobie teraz włączymy. Superancko. Dobra. Znaczy, kurde. O Boże, kurde, wszystko mi się włączy, tak. Włączy mi się wszystko. Screena jeszcze zrobię, dobra. Łopatka. Nie no, straciłem cały secik. Mm, mm, mm. Miałem jeden głupi fight, który jeszcze przegrałem. Też to spodnie naprawię. Ale dostałem na niego klatę chociaż. Dwa diamond bloki. Będzie można kupić coś sobie. Ale to do spalenia będzie. Jakiś piec sobie zrobię, jaki piec, kurde. Może diamond tak to zostawię, to wywalenia będzie to... Nie, to zostawię. Nie wiem, co jeszcze można zostawić. Jeszcze do wywalenia. Dobra. Co będziemy robić na tym streamie? To jest pytanie. To jest główne pytanie. Będziemy na nim robić sobie zbroję. I mieczyk jakiś porządny i żeby się zemścić na tym frajerze. Znaczy, no, tak naszym... Jednym z naszych kolegów z... Ten... Z Rainbow Craft. Kurwa. Nie dobra, to jest spoko ziom, dobra. Trzeba tak. Ten mieczyk na pewno trzeba będzie mieć lepszy. Kilof już jest dobry, tylko potrzebuję unbreaking, trójeczkę na nim. Spodnie są superanckie. Klatę dostałem też dobrą, ale nie, jeszcze nie mam hełmu i spodni, nie spodni, tylko butów. No bo nie ma szkła, nie ma. Oła. Trzeba zakręcić. Mm, i jedziemy. Jeśli chcecie, to będzie mógł powiedzieć może jeszcze dzisiaj e, streamek z Fortnite'em. Bo wczoraj dużo osób oglądało, to może coś tutaj zadziałamy. Na super łódka zniknęła.
Ła, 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 ła. I to za niego nie trzeba brać wyciąg ekspiarki, wystarczy, że weźmie się to coś. Czekaj, bo ja tutaj ostatnio byłem i podniszczyłem to trochę, bo mi wrzucił tam. Coś tutaj zniszczyłem? Chyba nic, dobra. Tutaj zjeżdżamy. Kładziemy to. Bierzemy wszystko, co jest enchantowane. Wszyściutko. Możemy odłożyć to sobie. Jakby wszystko, wszystko jest enchantowane. Mm. I sobie przerabiamy na expa. Tylko żeby nie pomylić się, nie wziąć coś mojego. Pyk, pyk, pyk. I? Takim sposobem dwunasty poziom prawie, maksy. Bardzo się cieszę z tego powodu, że tak dobrze poszło. W sumie mogę to sobie założyć na to. Coś tutaj jeszcze, dobra, to podgulajmy to w takim razie. Aha, ja włożyłem spodnie zamiast superancko. Wyciszmy trochę moby. Wygraj to. Że weźmy sobie od góry, zacznijmy. Mm-hmm. Kret konkret? Okej, dobra, to no, nie będę testować na sto procent. Dobra. Trzeba się odsunąć. Mhm. Pyk, to jest to taki jest bardzo ekscytujący streamek u mnie. Potem będziemy chyba sobie coś innego robić. Tutaj zbroi to będę tylko potrzebować, żeby wiecie, mieć jakieś tam zabezpieczenie, jakby coś mnie zaatakowało, albo pójść na jakiś dungeon. Protection najbardziej będzie potrzebny. I tyle i powinniśmy mieć piętnastkę. Zobaczymy zaraz. To flesza i konkret. No osiemnaście nawet było. Weźmy od góry, mieliśmy zacząć, dobra. Wczoraj to wszystko tak popróżniałem i dzisiaj wchodzę i znowu dokładnie. Świecąco.
O nie. E, dobra, to, to było jeszcze jedna rzecz chyba. Tu jeszcze są jakieś rzeczy enchantowane, które nie idą. Dużo tych rzeczy jest enchantowanych. Fajnie. Jestem? Jestem, jestem, jestem. Z, z netem no nie idzie, więc będę musiał na chwilę kończyć, bo coś tutaj mi się ten z netem. Ale potem zrobię z powrotem streama, tylko sobie jeszcze pozbieramy tutaj extra. Stąd dwudziesty, jak widzicie. Taki łatwy sposób na expa wbijanie w Minecrafcie, jak macie takie... Hmm, żeby łódki nie oddać, dobra. Tu jest trzeci level. Jeszcze w hopperach, jeszcze w hopperach dużo rzeczy jest, panie, dobra. To ja jeszcze szybko sobie mobków tych pozabijam, które tutaj są. Zobaczcie, jeszcze więcej expa dostajemy, bo jeszcze za moby. Czy on mi coś zniszczył? Nie, no nie zniszczył niczego. Czemu? Aj. Czemu nie ma fire aspect? A ja nie mam całego zbroi tej. Nie jestem odporny na ogień. O ja panie... Nie. Ptunium jakieś tutaj zbrojki. Trzeba będzie chyba kupić u tego Rema. On się zablokował czy co?